Dzisiaj obliczymy z definicji pochodną funkcji y równa się logarytm naturalny w nawiasie 1 przez sinus x. Z definicji zatem użyjemy wzoru, że pochodna funkcji y' równa się limes przy h dążącym do zera, kreska ułamkowa i w liczniku y w nawiasie x plus h minus y w nawiasie x <clears throat> w mianowniku h. We wzorze potrzebny nam jest y w nawiasie x plus h. Zatem w naszym przypadku jest to logarytm naturalny 1 przez sinus x plus h. No bo tutaj, gdzie mamy sinus x, za x wstawiamy x plus h. Potrzebne nam jest jeszcze y od x, ale y od x to jest właśnie nasza funkcja, logarytm naturalny 1 przez sinus x. I teraz wstawiamy. Czyli w naszym przypadku y' to się równa kreska ułamkowa logarytm naturalny 1 przez sinus w nawiasie x plus h minus logarytm naturalny 1 przez sinus x. I tu dzielone przez h. Oczywiście tu powinien być limes przy h dążącym do 0. Zastosujemy tutaj wzór na różnicę logarytmów, czyli będziemy mieć, czyli potrzebny nam jest wzór logarytm naturalny z a minus logarytm naturalny z b i to się równa logarytm naturalny a przez b, czyli w naszym przypadku nasz y' to się równa limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa i tu będzie logarytm naturalny i trzeba będzie podzielić ten ułamek przez ten ułamek. Ja napiszę w nawiasie 1 przez sinus x plus h w nawiasie podzielić przez 1 przez sinus x. No i h mamy w mianowniku. Y' równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa <clears throat> i my wiemy, że podzielić przez ułamek to jest to samo, co pomnożyć przez odwrotność, czyli w naszym przypadku otrzymamy logarytm naturalny sinus x dzielone przez sinus w nawiasie x plus h, no i w mianowniku mamy h.
Tutaj mamy sinus sumy. W związku z tym skorzystamy ze wzoru na sinus sumy kątów. Potrzebny jest nam więc wzór sinus w nawiasie alfa plus beta równa się sinus alfa cosinus beta dodać sinus beta cosinus alfa. Zatem mamy y' równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa, logarytm naturalny, i tu znów kreska ułamkowa, sinus x w liczniku, w mianowniku sinus x cosinus h, dodać sinus h cosinus x. A tutaj mamy h. Nie jest to taka bardzo prosta granica do policzenia, ale patrząc na logarytm, tak intuicyjnie wyczuwamy, że być może będzie tu potrzebna granica, taki wzór na granicę, że jeżeli mamy limes przy x dążącym, albo w ogóle nazwiemy sobie nie x, tylko alfa, przy alfa dążącym do 0, logarytm naturalny w nawiasie 1 dodać alfa podzielone przez alfa, to granica czegoś takiego jest równy 1. Aby otrzymać z tego wyrażenia wyrażenie, które będzie podobne do 1 plus alfa, to nam by się przydało, żeby licznik był mianownikiem, a mianownik licznikiem. W związku z tym teraz my skorzystamy z kolejnego wzoru, że logarytm z a do m tej to się równa m logarytm naturalny z a. Z tego wzoru akurat skorzystamy, żeby przekształcić logarytm naturalny. Czyli w naszym przypadku będzie y' równa się limes przy h dążącym do zera, kreska ułamkowa i tu będzie logarytm naturalny. Tu sobie odwrócę ten ułamek, czyli licznik staje się mianownikiem i odwrotnie, czyli sinus x cosinus h dodać sinus h cosinus x.
To podzielone przez sinus x, ale to oznacza, że wszystko biorę do potęgi minus 1. I oczywiście dzielimy przez h. Kierując się tym wzorem, to oznacza, że minus 1 nam tu przed logarytm wyskoczy. <clears throat> Zostanie nam ułamek, ale w tym ułamku też dokonam podzielenia. W związku z tym będzie y' równa się limes przy h dążącym do zera, kreska ułamkowa i będzie minus 1 razy logarytm naturalny. I tu dokonam podzielenia, czyli sinus x przez sinus x to nam się <clears throat> zredukuje, to znaczy skróci nam się i zostaje samo cosinus h dodać cosinus przez sinus to będziemy mieć cotangens x. No i zostaje jeszcze razy sinus h i to wszystko przez h. Y' równa się limes przy h dążącym do 0 mamy minus 1 razy logarytm naturalny. I teraz chodzi o to, żebyśmy mieli wyrażenie podobne do tego. 1 dodać alfa, no musi być jedynka. W związku z tym z tego nawiasu wyciągamy cosinus h. I mamy cosinus h w nawiasie 1 dodać cotangens x i tutaj sinus h przez cosinus h. I to wszystko oczywiście dzielimy przez h. W tym momencie mamy logarytm naturalny iloczynu, bo tu jest razy, o tu. Czyli mogłem jeszcze taki nawias napisać, a tutaj mamy raz. Logarytm naturalny iloczyny, czyli logarytm naturalny a razy b, to jest to samo co logarytm naturalny z a dodać logarytm naturalny z b. Czyli w naszym przypadku nasze y' to się równa limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa, minus 1 razy nawias. I teraz mamy logarytm naturalny z iloczynu, czyli logarytm naturalny cosinus h dodać logarytm naturalny w nawiasie 1 dodać cotangens x i tu mamy sinus h przez cosinus h, czyli będzie tangens x. A to wszystko dzielimy przez h.
No i teraz <clears throat> pewne rzeczy możemy sobie troszkę poupraszczać, to znaczy możemy zauważyć, że cosinus h przy h dążącym do 0, czyli mogę tutaj zapisać, że limes, gdy h dąży do 0 z cosinus h, no to jest zwyczajnie cosinus 0, czyli to jest zwyczajnie 1. A jeżeli mamy logarytm naturalny, czyli by było limes przy h dążącym do 0, logarytm naturalny cosinus h, to znaczy, że mamy logarytm naturalny z jedynki i to jest 0. Czyli ta część dąży do zera. O tym możemy zapomnieć. I teraz przepiszemy, właśnie zapominając o tym logarytmie. Czyli mamy, że y' równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa. Tu mamy minus logarytm naturalny w nawiasie 1 plus kotangens x razy tangens h. Tu powinno być h, tu jest zwyczajny błąd. Tutaj mamy h. I to wszystko dzielimy przez h. No i właśnie wciąż musimy pamiętać, że dążymy do uzyskania postaci, takiej postaci, która właśnie przypomina ten logarytm naturalny 1 plus alfa przez alfa przy alfa dążącym do 0. W naszym przypadku tym naszym alfa to by było to. Dlatego, że popatrzmy, kotangens alfa, kotangens x, no to jest kotangens x, ale tangens h przy h dążącym do 0 to dąży do 0. W takim razie 0 razy cokolwiek, no to będzie 0. Bo tu jest kotangens x, to oznacza nam jakąś liczbę. Czyli mamy jakieś alfa, czyli o to, które dąży do zera. Ale we wzorze było 1 dodać alfa, A w mianowniku było przez alfa. W związku z tym my teraz przekształcimy nasz wzór i będzie y' równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa i znów napiszemy kreskę ułamkową. Będzie logarytm naturalny w nawiasie 1 dodać kotangens x tangens h, czyli nasze 1 dodać alfa, no i dzielone przez alfa, czyli będzie przez kotangens x razy tangens h. I oczywiście jest jeszcze minus, bo tu był minus. Ale ponieważ podzieliliśmy przez takie wyrażenie, to musimy i pomnożyć, czyli mamy razy kotangens x tangens h. I to wszystko dzielimy przez h. No i w tym momencie mamy właśnie, możemy skorzystać ze wzoru, bo o to wyrażenie jako całość dąży do zera i to wyrażenie jako całość dąży do zera. I oczywiście te dwa wyrażenia są takie same, w związku z tym całego tego ułamka granica jest 1. Więc nasz wzór na granicę zaczyna nam się upraszczać coraz bardziej, czyli to, co nam zostaje, to jest y' równa się limes przy h dążącym do zera, kreska ułamkowa. Z tego ułamka zostaje minus 1, a tutaj mamy razy kotangens x i razy tangens h podzielone przez h. Kotangens x jest niezależny od h, w związku z tym możemy go wyłączyć w ogóle przed granicę, czyli mamy y' równa się kotangens x razy limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa, minus tangens h przez h. Y' równa się kotangens x limes przy h dążącym do zera. Tangens h to jest to samo co sinus h przez cosinus h. To wszystko przez h i tu jest jeszcze minus. No i teraz znów skorzystamy z pewnego wzoru, że limes przy h dążącym do 0, przepraszam, nie h, nie chcę, żebyśmy używali h, tylko bardziej ogólnie alfa, Przy alfa dążącym do 0 mamy sinus alfa przez alfa równa się 1. W związku z tym w naszym przypadku y' równa się kotangens x razy limes przy h dążącym do 0. Zapiszemy to jako minus sinus h razy 1 przez cosinus h dzielone przez h. No i mamy właśnie tutaj, że jak jest sinus h przez h, to dąży nam do jedynki. Natomiast cosinus h, no gdy h dąży do 0, no to wiadomo, że to jest po prostu 1, więc to, co nam zostaje, to jest y' równa się kotangens x razy minus 1, bo jest minus 1 razy 1, czyli zostaje minus kotangens x. I to jest nasza odpowiedź.